Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Shakes and Fidgets. Jesteśmy po evencie Kowala, zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Co tu się dzieje w tym plecaku. Nawet tu nic się nawet nie oglądamy, nie patrzymy. Naszyjnik na siłę dla wojownika 307 mam lepszy, mam 359 z punktami życia, więc won. Pasek zwiadowcy, a to nie tutaj, to nie na tym koncie. Te paski podmieniałem, więc tutaj te paski, patrzcie, jaki piękny pasek by był. Gdyby miał dziurę, nie? Gdyby miał dziurę. Rozmontowaliśmy 5 itemów, może coś wiedźma z tego kupi od nas, nie? Nic, nie tego? To co wiedźma chce dzisiaj? Pierścienie, się uparła na pierścienie, jak ja nie mam pierścieni, no co za dziwna kobita, co za dziwna kobita. Średni gem na wytrzymałość to nie jest coś, czego szukamy, co kochamy, co cenimy i za czym tęsknimy. To jest 380 tysięcy. A wrzucę sobie go do kibla. To jest teraz dobry pieniądz. Wygraj z hazardzistą 3 razy. 380 tysięcy to mogę sobie wrzucić zamiast tego. Tym bardziej, że kowala rozmontowałem, a niech idzie, chociaż zakręćmy kołem najpierw. Wrzućmy sobie te 400 tysięcy dusz, to dość dużo i zakręćmy kołem, tak dla pewności. Najlepiej by było, jakbyśmy w ogóle złomu nie dostali. Dzisiaj bez złomu. Grzyby chętnie, dusze chętnie, bez złomu. Jabłuszko chętnie. No jeden złom, drugi złom, trzeci złom, czwarty złom. No przecież oni są chorzy umysłowo. I oczywiście nic pierścień, nie? Nic pierścień, bo po co pierścień? <laughs> Po co pierścień? Na co komu pierścień, moi drodzy? Żeby go sprzedać do wiedźmy. Ładnie szło, wcisnął mi 5 złomów pod rząd. No co za typ. No co za typ. No co za typ. Szansa na legendarne, punkty życia 3%. Nieźle, szansa na legendarne. No fajne te itemy. Takie 2 na 10. Wrzucamy to do kibla, no i mamy gigantyczny, letki problem. Gigantyczny, letki problem polegający na tym, że nie mamy miejsca w plecaku, więc item za 600 tysięcy wędruje do śmieci. Tak po prostu. Idziemy na pety. Co ty tu, Maciej, robisz? Trzeba walkę petów strzelić i pokazać ludziom pracującym miast i wsi dopiero dalej, co się dzieje. 13 155, jedźmy mrokiem, to jest ogień, więc mamy szansę. Cząb 40, w Kogeniuta 100. Nasz kulkon Kogeniuta powinien zmasakrować, dokładnie. Trochę dużo dostał tego życia po pysku. No i Kogeniut przejdzie na Smokiego 50, tak? Nie, to Kogeniut był już wszystkim, co ten koleś ma do zaoferowania. No okej. Kogeniut był wszystkim, co on miał do zaoferowania, a my tutaj mamy już 21.
Truskawek. No dobra, teraz się skupmy, co my tu robimy w ogóle i co się tutaj dzieje. Epic, epic, epic. To chcemy sprzedać. No i gem odłożony. I teraz tak, broń dla wojownika. Niby plus 30, ale bez stat bocznych, z gorszą runą na damage. Więc takie se. 290 wymieniłem z 250, czyli do rozmontowania. 247 wszystkie staty. Wrzuciłem 296 do rozmontowania. Czapka wojownika. Plus 4, ale kupa armoru w plecy do rozmontowania. <laughs> No i zaczynamy. Czapka do rozmontowania, pasek do rozmontowania, broń do rozmontowania. I skończył się event na rozmontowanie, moi kochani. <laughs> Skończył się event na rozmontowanie, a my mamy pełny plecak. No i nic nie mogę robić. No i to jest problem, a <laughs> i tak zobaczcie, klikałem wszystko co dalej, <laughs> tak jak wam mówiłem, że będę tak robił. Tu zostało z 9 lochów, no to jest 6, 7, 8, 9, 10 to jest 5. I 7, 8, 9, 10 to 4. 9 lochów z tyłu gdzieś zostało, już zamknęliśmy następny, kończymy jeszcze następny. No jaja jak berety. Nowa broń. Plus 85. Fajna. Rozrzut boski. Runa. Spoko. Siła, inteligencja. Nie. Rękawice. Spoko. Siła, szczęście. Buty i pasek z punktami życia, czyli żadnej ciekawej runy. Co tutaj mamy? Odporność na zimno. Odporność na zimno to kupimy, żeby sprzedać tylko. Licząc, że wypadnie nam szlauwąż ewentualnie. Jakiś item z runą, bo moi kochani, wbiłem w końcu te 10 septylionów, więc możemy tutaj też łapać te najlepsze runy, już 3% expa, czyli złożyć już 10% expa i 50% golda, bo możemy łapać 3% expa i 13 golda, więc jesteśmy w stanie 4 itemy i w 4 itemy mieć maksa. No dobra. Co tu się dzieje? Jakiś pupil gildyjny mi tu miga, jakiś wiki jadło. GG well played. No i dobra, wbiliśmy 268 level, możemy się tutaj elegancko przebrać i z tego co pamiętam mamy 2 PD, 4 PD, 6 PD, odporność na zimno. Że co? A, bo tutaj mam klapki na złoto, dobra, czyli muszę zrobić tak, siap i tak. O, <laughs> to żebym se zrobił 2 PD, 4 PD, 6 PD. Ciekawe, czy tak robiłem. 6 PD 11 złota, 6 PD 23 złota, 6 PD 34 złota, 10 PD 34 złota. Ciekawe, czy robiłem tą karczmę w tych butach, czy w tamtych butach. <laughs> Boże, co za różnica. Ale śmieszna historia, śmieszna. Czy jakiś pet jest do złapania? Omnibun nie ma expa, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Więc klikamy sobie paseczek na luzaku. 7400, 10 milion 300, pierścionek do kociołka, buty do rozmontowania. No i ten pierścionek będzie tutaj najlepszym wariantem, bo go po prostu oddamy do kociołka, pomimo że to nie jest jakiś majątek, ale przynajmniej pozbywamy się. Jest inteligencja, wytrzymałość, jest plus 189, niezły rozrzut, ale co, nie ma runy.
Nie ma runy, moi drodzy, nie ma runy, a tutaj mam piękną runę plus 10%, więc jak mam sobie podnieść o 189, czyli powiedzmy o 12% mój damage, no powiedzmy nawet o 13, a stracić runę, no to samo wychodzi, nie? Na to samo wychodzi, moi drodzy, na to samo. Jest śliwka, robaczywka, pierścionek do kociołka za 180 tysięcy. No musimy go wziąć. Musimy go wziąć, ten pierścionek do kociołka za 180 tysięcy i chodźmy zobaczyć, co dzisiaj złodziej nam zaoferuje. Teraz pewnie jak już nie ma eventu kryształów, to będziemy wygrywać kryształy, nie? No dobra. Będziemy wygrywać pech to pech. O, jednak nie tylko pech. Ocie panie! Ocie panie, ale mu ryja wykrzywiło. Ale mu ryja wykrzywiło. <laughs> Ale mu ryja wykrzywiło. Ocie panie. No takiego gościa to my szanujemy. Jak mu ryja wykrzywiło skubańcowi. <laughs> I to już jest GG, moi drodzy. Już on nie jest w stanie mnie zdenerwować dzisiaj. Jeszcze 4 dusze. On już nie jest w stanie mnie niczym zdenerwować. Mogę sobie nawet jedną klepsydrę zostawić, bo wiem, że i tak to bez znaczenia. Mogę sobie nawet 3 kamienie wziąć, bo on mi już humoru nie zepsuje, moi drodzy. 5 dusz, 4 dusze, no sztos. Wygraj z hazardzistą 3 razy, więc tutaj sobie zrobimy ukośnik clear, żeby tu nic nie było na czacie. Gold bet 1. No i gramy. 3 razy mamy wygrać. Jak pech to pech, ok. Rozumiem. Rozumiem. <laughs> Chyba musimy zmienić ten środkowy kubek, bo on ostatnio się robi pechowy, nie? On się ostatnio robi pechowy. O, Richie wbił 298 level, to gruby zawodnik. Zbliża się do 300. Ładnie, ładnie. Nej, no coś mi ten środkowy kubek ostatnio nie działa. <laughs> Ej, no gościu, bo ja u ciebie wydam wszystkie moje miliony na te 3 wygrane. Ale się nasłuchacie, że jak pech to pech, co? Dobra, oszukamy go. <laughs> Chciałem go oszukać. No, został oszukany. Został oszukany, oskamowany i w ogóle odbieramy plakat i jest spoko. Czyli kibel mamy zrobiony, plakat mamy zrobiony, złodzieja mamy zrobionego. No tutaj mamy, moi drodzy, zatrzęsienie. I będziemy tak sobie skakać, żeby oczyścić tą pocztę. Zaczniemy od wydrzewia, bo to jest bez znaczenia, co my najpierw pokazujemy, a co nie. Czy wydrzewia pokażę wam wcześniej, czy później. Wydrzew padł elegancko, jak ta ścierka. Padło coś jeszcze tutaj.
Czarny upiór, o. Była strefa mroku, barbar nic, maguś nic, kusia dużo zbiła, no i my dzielny mage, krytyk za 12 baniek i czapka do rozmontowania ta poszła, nie? Co tu jeszcze mamy? Krapiera zabiłem, pokażę wam. Krytyk za hita, krytyk za hita, krytyk, nie? No to nie, krytyk, no. I krytyk, no. Piękne tutaj krapierowe lańsko weszło. Jest ten pierścionek i ten pierścionek nie ma fajnej rury, więc ja wiem, że to są grosze, ale to chodzi tylko o to, żeby po prostu tego nie trzymać, bo nie mamy miejsca w plecaku na to, moi drodzy. To tylko o to chodzi, że nie mamy miejsca w plecaku na to. I że wolę wziąć taki pierścionek, 3 za 800, ładna misja, niż wziąć jakiś item, który i tak i tak bym musiał sprzedać, nie? Walka petów. Przegraliśmy tą walkę petów na Mamuta 3. Ponikonik 81 zgwałcony. Kamolak, moi drodzy. Przegrać na Kamolaka to nie jest wstyd, bo Kamolak to jest OP pet, ale no ileż można. Ileż można przegrywać na takie dziwne pety, co? Ileż można, zobaczcie, jak tu się Wiki jadło, tu próbował tymi krytykami, tam nawet jakiegoś unika strzelił, no ale Kamolak oszukuje, on więcej bloków robi niż ja uników, to jest oszustwo. Kamolak po prostu OP, no. Jeszcze dwa krytyki, o, i jeszcze. No ale Kamolak oszukuje, no. Kamolak nas oszukał. Kamolak nas wyskamował, zeskamował i w ogóle oskamował. Ponikonik 64, konik 95, Wiki jadłe 57. No i to powinniśmy wygrać, no bez jaj. Ej. No. Boże, już się denerwowałem. Dragor Mrozu, moi drodzy, nam też padł. To są po kolei strefy mroku te, po tych, które pominąłem, nie? Zobaczcie, co ten maguś Tukery narobił. No i teraz nasz dzielny mag. 8800, jaki krytyk. 2900, no i pasek do rozmontowania. No i moi drodzy, jeszcze oczywiście, jak zaczynamy odcinek, podziękowania dla Skyu, nowy wspierający, bardzo serdecznie witam. Patryk ponownie wrócił, Hekser, Kula, Ajane nie i tak dalej. Te osoby już, tym osobom już dziękowałem. Wieżę ruszyliśmy też trochę, typy z krainy Oskur, jakiś tam pasek. No i wróciliśmy do strefy mroku, upadły mnich. No tutaj już zobaczcie, co to jest po prostu mistrzostwo świata, co tutaj Kusia zrobiła. Polecam Kusi zabierać itemy, rozbierać ją, bo ona wtedy zaczyna się bić. Ona wtedy zaczyna się bić. Jak ktoś lubi matematykę i ktoś lubi sobie utrudniać życie, to polecam sprawdzić, ile uników miała Kusia w całej tej walce i jaką miała najdłuższą serię uników, nie?
Bo tam coś przyjęła chyba na twarz jak na razie, czy nic. <laughs> Bo wydaje mi się, że ma 100% życia. <laughs> Wydaje mi się, że nic nie przyjęła. Ale sprawdźcie, może się wyleczyła, może ma jakiś life stealing, nie wiem, a ja nie wiem o czymś. No i dostaliśmy ten wspaniały naszyjnik dla naszego dzielnego wojownika. Że kusia się sprawiła. Walkę później, jak widzicie, ten pasek ledwo się przesunął, więc była korekta u kusi, ale za to się Maciej wykazał i broń dla wojownika do rozmontowania. Istota pozaziemska. No to tutaj Barbar niewiele, tutaj Maguś dużo ma do powiedzenia, czy będzie krytyk, czy nie, nie ma krytyka. No więc musi Kusia tutaj, no i co, no został Maciej, został Maciej. <laughs> Jak jakby policzyć 8 i 9 to jest 17, prawie sam go zabiłem, nie? Prawie sam go zabiłem, tą istotę pozaziemską. Smok obłędu. Barbar troszkę, Maguś dużo, Kusia trochę i my tutaj już GG well played tak zwane. I kolejny item do rozmontowania. To są wszystkie wiadomości, które miałem zapisane dla Was. Jestem bardzo szczęśliwy, bo żeśmy wszystko pokazali. Jabłuszko chętnie. Wiem o twoim męstwie. Weźmy sobie czerwoną na golda. Buty, fajne buty. Misje słabe wszystkie. Ta jest w miarę, powiedzmy, jedna z bardziej sensownych. Co to za kupy? Dobrze, że złomy nie lecą, chociaż przy kole mówiłem, że dobrze, że złomy nie lecą i nagle wyleciało 5, nie? Pasek, łączna odporność to nie. Buty, bierzemy tą czerwoną, 3 minuty za tyle milionów expa chętnie. 14 za 2 miliony, Boże, to są złe misje, nie? Ale jest jedzonko. Klata za 400 tysięcy. To jest worth it, no to jest najbardziej worth it misja, moi drodzy. Najbardziej worth it, tylko ja tą klatę nie chcę jej trzymać, chcę ją po prostu, najchętniej bym ją od razu sprzedał. 400 tysięcy, tak po prostu najchętniej bym ją sprzedał. No bo jeżeli ja jej nie sprzedam, moi drodzy, to ja nie mogę żadnego locha zrobić już dzisiaj. Ani jednego. Ani jednego. Ani jednego locha. O, teraz to już w ogóle muszę sprzedać, nie? Coś, 400 tysięcy klata i 298 trzymamy. Ale to wygląda słabo. To wygląda bardzo słabo. Ta sytuacja, która nas tu spotyka. Oczywiście robimy jeden pasek, bo tutaj nam nie potrzeba 3 paski na tygodniu. Nie ma po co, nie ma tutaj jakichś super imprez, żeby tutaj robić 3 paski niepotrzebnie. Weźmy tą, bo może nam się jakaś dwójka trafi z dobrym expem, albo z dobrym goldem, albo z fajnym itemem. Nie ma epika, nie ma epika, nie ma klucza, nie ma epika, nie ma nic. Więc odpalamy wartę do rana. Możemy nawet chyba i na godzinę tą wartę na razie odpalić, bo jeszcze godzinę będę siedział, bo będę te odcinki Druida jeszcze nagrywał i takie tam, więc jest ok. Dobra, zmieniamy to, przebieramy to, zakładamy to, nie? I teraz jesteśmy w naszym ciuchu bojowym. No bo te buty tu trzymamy, to jest nasz kolejny epik do odłożenia. Epik odłożony tak zwany. Kradzione, odłożone, jak to mówią, nie? No i dobra, co my tu mamy? Za minutkę mamy kolejną walkę petów, a na razie mamy karmienie. Tu nie możemy nakarmić, tu nie możemy nakarmić. No tu karmimy, bo mamy tą taktykę, czyli idziemy do 100, łapiemy szlauwęża, wbijamy trenera 12 i zdobywamy żółwia. I to jest ostatnia szansa na to, żebyśmy zdobyli tego żółwia w tym roku. Innej szansy już nie mamy, inna szansa nie wchodzi w grę ani na magu, ani na druidzie, więc robimy to samo na obydwu kontach, czyli konik do 100, trener 12, liczymy, że złapiemy po prostu szlauwęża na pierwszym poziomie tylko po to, żeby premię dał do statka. I tyle, nie? I tyle. Na tyle liczymy. Boruwa jakaś. Co tam boruwa? Jak tam życie mija u borówy? Ładne masz krytyki. No, skillet player. Skillet player. Widać, o, że dużo ćwiczy. <laughs> Dużo ćwiczy skillet player. 7 milionów krytyk. No dobrze. W sumie w portal wolę bić te krytyki niż w jakiegoś tam leszcza. 11 600. Dobrze, bo to portal się gildii przyda nam. Portal solo też chętnie bym tyle zarąbał. A mamy nowy portal. 100%. Ojojoj. To jest mag. Musimy go naprawdę jakoś złoić jakimiś krytykami z góry. Dobry krytyk za 10 baniek, dobry za 13 baniek, dobry za 12 baniek. Powiem wam, że gdyby nie to, że to był krytyk, jeszcze byśmy go rąbnęli za dychę, to jutro byśmy go zabili. No a tak będzie ryzykownie, bo będzie 44%, ale jestem ogólnie bardzo, bardzo zadowolony z tego lochu. Podnosimy sobie inteligencję, żeby być mądrym magiem. No idziemy do walki petów. 13 209. Oddamy wodę. Oddamy wodę, bo tu nie mamy szans. Płomieła z 33 w Kogeniuta. Po Kogeniucie jakiś Smoki 60, który zje naszego Koniksa, bo oczywiście będzie miał jeden krytyk za dużo. Gdyby miał jeden krytyk mniej, to byśmy mieli szansę to wygrać, ale tak to niestety nie. A szkoda, bo to była walka do wygrania. To była walka do wygrania. Dobra, tu wam wszystko pokazałem, więc jestem z siebie dumny i zadowolony. Co my będziemy petem jakim? Co my tu się w ogóle będziemy teraz tłuc? My nie mamy co tłuc. No, będziemy tą ziemią 60 próbować zabić pancerniksa, no jasne. To będzie bardzo proste do zrobienia. Jak widzicie, nasz damage jest gigantyczny w tego <laughs> pancerniksa. Generalnie nie musimy nic klikać, nie? Generalnie nie musimy nic klikać. Tutaj nic kompletnie nie potrzebujemy klikać. A co chodzi, jeśli chodzi o lochy na tym magu?
Tutaj tą panterę, a to jest mroczny obcy. No bo te lochy to na pewno zabije, wypadnie mi item. Tornado wypadnie mi zaraz item i co z nim zrobię? Wieża wypadnie mi item. Powiedzmy, że go nie zabijemy, nie? Powiedzmy, że go jeszcze nie, że go nie zabijemy, że on jest mocniejszy niż ustawa przewiduje, tak powiedzmy. No to jest zwiadowca, on powinien tutaj paść nam kiedyś. No ale to jest zadziwiające, że tak, o Boże, nie rób tego, Maguś, bo mi plecak zapchasz. Dobrze, Kusia, nie traf, nie traf, dobrze. Nie traf i przyjmij na pysk. Nie traf, przyjmij na pysk. No co to za walka, Kusia, przyjmij na pysk krytyka. Dobrze, i przyjmij jeszcze, Kusia. Nie rób krytyków, Kusia, no co ty zgłupiałaś? No co za Kusia, ty miałaś go nie zabijać, bo ja nie mam miejsca w plecaku. No co ta Kusia zrobiła? Co ona zrobiła? Pasek. Pasek z runą, ulepszona jakość przedmiotu. No fajny pasek, fajny pasek. Prawie cały level wbity. No fajny pasek byłby, gdyby nie to, że nie jest fajny. No i coś musimy sprzedać po prostu. No 223, 298, 209. To 298 po prostu sprzedamy, a to do rozmontowania, nie? No szkoda, że wyrzucamy te zbędne itemy. Miałem go nie zabić, więc moi drodzy, nie będę no już dzisiaj nic klikał tutaj na tym koncie, bo szkoda mi tych itemów. Muszę jutro znowu 5 itemów rozmontować, trochę poluzować ten plecak. Problem jest w tym, że dopiero będę mógł za 4 doby prawie budować skarbiec kolejny, więc no jeszcze dość sporo. Jeszcze na salkę nie mamy surowców. Ataków nie robię, bo mi się nie chce. No i to jest chyba tyle, co nasza gra ma do oferowania. Czary mary nie chcę. Awki nie, pupile będę odbierał, walki nie, walcz na PD. Możemy jeszcze sprawdzić, czy mamy runy wszędzie pokupowane, te zaklęcia od wiedźmy. Na naszych pachołach wszędzie wszystko jest. Więc to jest tyle, moi kochani, to jest tyle, co z Magusia dla was przygotowałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach. Do zobaczyska, siemano i pa pa!